Dzień dobry, dzień dobry, nowy dzień, a ja zaczynam od śniadania i dzisiaj moja ulubiona taka letnia wersja, czyli um, mozzarella, pomidory, bazylia, sól, pieprz i trochę oliwy z oliwek, bo zdrowe tłuszcze też powinny być. No i do tego kawałeczek też pełnoziarnistej bagietki.
Dobre śniadanie nie jest złe, wam powiem. <laughs> Faktycznie jakoś tak fajnie rozpocząć też ten dzień. Też dobrze rozpocząć dzień, kiedy mamy troszkę więcej czasu, żeby go rozpocząć, także dlatego też lubię te wolne dni, czy też lubię niedzielę niepracujące. A my zaraz się zbieramy, idziemy do kościoła, a zaraz potem jedziemy do, to się nazywa Centrum Historii Zajezdnia. Jest tam taka stała wystawa, która pokazuje życie wrocławian od czasów powojennych, czyli od tego czasu, kiedy tutaj Polacy tłumnie do Wrocławia przybyli, aż do roku chyba dwa tysiące szesnastego, z tego co pamiętam, i nigdy tam nie byłam, nigdy tej wystawy nie widziałam, także jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wszystko wyglądało, także oczywiście zabieramy Was ze sobą, znaczy do, do kościoła nie, ale na wystawę jak najbardziej.
We Wrocławiu mieliśmy też taką bardzo prężnie działającą wytwórnię filmów fabularnych i właśnie widzicie, że była tu kręcona lalka. Um, też stawka większa niż życie. Są tutaj różne pamiątki z tamtego okresu właśnie po aktorach czy o aktorach tam grających. No i jakieś czasopisma dla kobiet, proszę bardzo. Przedmioty do codziennego użytku, może coś poznacie. Ja pamiętam, że takie wrocławskie papierosy paliłam. Gazetki, proszę bardzo, różne inne rzeczy. Płyty. No, znajomo wygląda. Mydło Bambino oczywiście pamiętam. Inne też te mydełka Kajtek, E O S pamiętam też. Robiliśmy z nich jakieś takie różne rzeczy na plastykę. No i tutaj jesteśmy jakby w, przeniesieni do domu lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Taką lampkę miałam, właściwie chyba nawet jeszcze mam. Kredens, jak kredens babci, tylko troszkę bałagan. I sadzone jajko. No i wałki do malowania ścian. Taki zestaw do pielęgnacji włosów miałam, dokładnie taki sam, tylko zamiast pomarańczowego był żółty kolor, ale dokładnie to.
No i wchodzimy teraz do sklepu z pustymi półkami.
Otrzymałem pocztą list, w którym studenci z Wrocławia przysłali do mnie jako posła z miasta Wrocławia petycję do Sejmu w sprawie wstrzymania wystawienia Dziadów Mickiewicza w Warszawie z prośbą o przekazanie petycji.
A co tam było?
Mazowiecki.
Pokażę Wam, jaki mój mąż kupił kapustę. Znaczy tak, prosiłam go, żeby kupił warzywniaku kapustę, a ponieważ ja ostatnio kupowałam w Biedronce, no było takie malutkie. To mówię, słuchaj, to tak weź kup dwie, bo to będziemy mieli też tam na jeden dzień na obiad, drugi i w ogóle będzie jeszcze, przyda się. No i <laughs> on kupił, no i mówi, czy ty faktycznie ma być dwie, bo mówię, takie duże. Ja mówię, no dobrze, dwie, to dobrze. No i teraz tak przynosi takie wielgaśne, także nie ma na co czekać, trzeba zacząć coś z nimi robić. Do tego mamy piękny jeszcze szczypior, koper, także będzie nam zaraz pachniało. Chyba każdy ma taki swój przepis na kapustę młodą. Ja mam tutaj poszatkowaną kapustę, startą marchewkę i zaraz do tego jeszcze dodam, one się poddusiły na maśle i teraz dodaję do tego jeszcze pokrojone pomidory. Czasami je sparzam, czasami nie. Ta skórka i tak potem jest taka miękka. Tutaj mam też pokrojony szczypiorek i koperek i tego rzeczywiście jest sporo. Wszystko razem mieszam, doprawiam jeszcze solą, odrobinkę pieprzu, tylko troszeczkę tego pieprzu daję, bo zawsze mi się wydaje, że lepiej już doprawić tę potrawę, która jest gotowa, bo wtedy nie będzie gorzka. No i teraz to wszystko pod przykryciem będzie się jeszcze dusiło do miękkości. I powiem Wam, że już naprawdę pięknie to pachnie wszystko. Mm. Rewelacja. Jeżeli lubicie, to jeszcze można do tego dodać cebulki smażonej, ale akurat ja cebuli unikam, także nie mogę jeść, ale i tak będzie na pewno pyszne. Doprawiam jeszcze śmietaną i praktycznie już jest gotowe.
Jak to się mówiło, już nic nie wcisnę, no może jeszcze kawałek serniczka. Także serniczek jest, kawka jest, relaks niedzielny jest. Przy okazji Wam jeszcze pokażę dwie książki, bo tak sobie ostatnio wypożyczyłam, miałam troszkę więcej czasu na czytanie. Dawno nie miałam ochoty na kryminał, jakoś tak ostatnio nie miałam ochoty ani czytać, ani oglądać kryminałów, thrillerów, chyba mi nie były te emocje potrzebne, ale teraz sobie wypożyczyłam nowego, znaczy nie nowego, ja nie czytałam go po prostu, Harlana Cobena i bardzo fajnie się czytać, ciekawa książka, a tak jak to u Cobena, mnóstwo różnych wątków, które prawdopodobnie <laughs> nie rozwiążemy do prawie do samego końca i gdzieś tam dopiero przed końcem one się wszystkie połączą w jeden cały wątek, ale chciałam Wam pokazać tutaj, jeżeli lubicie książki e, historyczne, takie sagi rodzinne, to bardzo przyjemnie się czyta. E, Agnieszka Janiszewska, Owoce zatrutego drzewa, to jest pierwszy tom. Um, litery duże, także też łatwo się czyta i rzeczywiście um, fajnie to, to idzie. To jest historia um, w, rozgrywająca się w Warszawie, potem w Krakowie w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. A młoda dziewczyna jest zmuszona zamieszkać ze swoim wujostwem, no ale później różne tam się rzeczy dzieją i różne perypetie ma, musi opuścić ten dom i udaje się do innej żyjącej swojej krewnej, która jest aktorką w Krakowie. Książka troszeczkę w klimacie Matyldy. Nie wiem, czy oglądałyście ten serial, który był niedawno na T V P jeden, Matylda, ja oglądałam, bardzo mi się podobał, z przyjemnością go oglądałam i właśnie to jest takie troszeczkę podobne, generalnie mówiąc, bo podobne też czasy, ale też podobny, podobny sposób pisania. Autorka jest historykiem, także też te takie różne fakty tutaj historyczne są. Fajna polszczyzna, wartko napisane i tak naprawdę na taki jeden, dwa dni do, do przeczytania. Także ja na pewno drugi tom tej książki sobie też wypożyczę. Robię kolejne podejście do mikrofonu. Mam nadzieję, że teraz mi się uda, troszkę ściszyłam, że będzie teraz dobry dźwięk. No słuchajcie, po raz pierwszy byliśmy w tym Centrum Historii Zajezdnia i rzeczywiście ta wystawa dotycząca Wrocławia i wrocławian od takiego czasu krótko powojennego, właściwie jeszcze z takim tutaj um, krótkim wprowadzeniem w historię przedwojenną, aż y, y, jakby skąd się wzięli też ci repatrianci, tutaj pokazane to było, y, a potem przez tą historię taką powojenną, a, aż do czasów no prawie, że współczesnej było bardzo, bardzo interesujące. Um, I takich kilka refleksji oczywiście gdzieś tam się mi znowu nasunęło, no przede wszystkim to, jak człowiek żyje dłużej, jak się zmienia pojęcie czasu. Kiedyś jak coś tam opowiadali rodzice i to, że było coś przed wojną albo zaraz po wojnie, to się wydawało, że to było tak strasznie dawno. A teraz, jak myślę, że ta historia się wydarzyła w latach czterdziestych, w latach pięćdziesiątych, a już nie mówiąc o tym, że później, to wydaje się to wszystko, że to, to od naszych czasów tak naprawdę dużo nie jest. I wydaje mi się, że warto pokazywać historię, warto przekazywać różne czy fakty, zdarzenia, ale też mówić o losach ludzkich w tamtym czasach, różnych czasach, żebyśmy my współcześnie mogli też uczyć się, chciałoby się powiedzieć na błędach, ale na błędach i na doświadczeniach ludzi, bo mówi się o tym, że historia lubi się powtarzać. Ja mam nadzieję, że ona się lubi powtarzać, ale my jesteśmy mądrzejsi i my zdajemy sobie sprawę na przykład z tego, że jeżeli nie zareagujemy albo zareagujemy w określony sposób, to historia rzeczywiście się powtórzy także w tych takich złych różnych działaniach. Dla nas to było też takie wzruszające, ponieważ tam były losy ludzi, którzy przyjechali do Wrocławia, czy też na inne obszary Polski z Wołynia, czy też właśnie z tych, tych takich terenów ziem wschodnich i no, splotło się to gdzieś z opowieściami czy, czy moich rodziców, szczególnie mojego taty, który lepiej pamiętał ten czas taki przedwojenny i zaraz powojenny, czy też rodziców taty, tak naprawdę mojego męża. Od razu jakby te, te ich opowieści które nam stawały przed oczami. No i dalej było już kawał naszej tak naprawdę historii, bo lata osiemdziesiąte to już, to już nasza młodość. Ja pamiętam mój pierwsze zetknięcie z Wrocławiem, jak przyjechałam tutaj zdawać na studia, właściwie nawet nie zdawać na studia, ale zawieźć papiery, że, że jestem chętna do zdawania na nasz Uniwersytet Wrocławski, wtedy jeszcze Uniwersytet Wrocławski imienia Władysława Bieruta, to od razu gdzieś tam ktoś mi wcisnął jakąś kartkę, gazetkę y, taką dotyczącą właśnie tej walki, walk różnych wolnościowych i y, dokładnie te gazetki y, tam znalazłam w gablotach, także takie jeszcze dodatkowe tutaj dla mnie y, też wspomnienia. Fajne, niefajne, no, no to, to po prostu kawał życia. A kawał życia to też nasze życie dzisiejsze, także też myślę, że dbanie o teraźniejszość, myślenie o tym, jakie ma to konsekwencje dla, dla dalszego życia, dla pokolenia naszych dzieci, naszych wnuków też jest ważne, chociaż no też to musimy powiedzieć, w tej chwili już w znacznej mierze pałeczkę przejmuje młodsze pokolenie. Oni są u szczytu w tym momencie tak naprawdę swojej formy, ale myślę, że my mamy tu jeszcze duży wpływ na to, co będzie się działo w przyszłości i przede wszystkim, co dzieje się teraz. A co dzieje się teraz? Nagrywam to w niedzielę, a wczoraj mieliśmy Dzień Dziecka i zgodnie z zapowiedziami czciliśmy wszyscy w domu w trójkę ten Dzień Dziecka. W trójkę, bo, bo córka jest daleko, daleko stąd, także mieliśmy tylko z nią taki kontakt po prostu za pomocą komputera, za pomocą Messengera, no ale gdzieś tam razem byliśmy duchem, chociaż ciałem byliśmy tutaj, byliśmy na obiedzie, kuchnia indyjska, bardzo dobre jedzenie, dzisiaj już tradycyjnie polska. I tak sobie właśnie pomyślałam, że czasami się o tym mówi, że człowiek starszy, na przykład dojrzały, dziecinnieje. I to jest powiedziane w takim złym tego słowa znaczeniu, ale bycie, inaczej może posiadanie takiego pierwiastka dziecka w sobie nie jest moim zdaniem niczym złym, a wręcz przeciwnie, bo dzieci mają pewne cechy, które myślę, że warto też, jeżeli my w sobie jeszcze zachowamy. I wydaje mi się, że mówi się często właśnie o, o radości dziecka, o takiej dziecięcej, spontanicznej radości. Ta radość to jest radość najczęściej, z, my mówimy często byle czego, ale rzeczywiście dziecko potrafi się cieszyć i chyba też dobrze, jak my, dorośli, potrafimy się cieszyć, potrafimy się radować z różnych rzeczy, które nam się przytrafią w życiu, z różnych niespodzianek, które naszym drodze stają, i takich niematerialnych, ale też materialnych. No, małe dziecko cieszy się z każdego prezentu tak naprawdę. Się śmieją tam gdzieś tam w memach, że dasz dziecku łyżkę ładnie opakowaną i będzie ci dziękowało, będzie szczęśliwe. Ale rzeczywiście cieszenie się takimi małymi rzeczami to jest chyba coś, co warto zachować sobie przez całe swoje życie, już nie tylko przez ten taki okres dziecięcy. Ale też myślę, że warto od dzieci uczyć się tego, że one tak naprawdę, jeżeli czegoś chcą, to wytrwale dążą do tego, żeby to osiągnąć. Nie wiem, czy pamiętacie albo z życia waszych dzieci, albo, albo obserwujecie to, albo obserwowałyście życia waszych wnuków, na przykład jak dziecko chce gdzieś wejść, to my możemy je ściągać z tego miejsca, odstawiać, a ono i tak będzie tutaj uporczywie podchodziło, próbowało się gdzieś tam wesprzeć, aż ewentualnie podamy mu inną alternatywę, <laughs> czyli pokażemy mu, co można robić fajniejszego. I chyba to jest też fajne, jeżeli mamy w życiu taki, taki troszeczkę dziecięcy upór, że jeżeli czegoś chcemy i jesteśmy przekonani, że my tego faktycznie potrzebujemy, tego faktycznie chcemy, żeby nie poddawać się tak łatwo i próbować gdzieś tam się wdrapać na taką górę swoich marzeń. No i to, co mi się też kojarzy bardzo z takim dziecięcym sposobem widzenia i co widzę, że chyba z powodu mojego dziecinnienia, z powodu wieku, w tej chwili ja mam, to jest takie mm, przyglądanie się światu. Ja pamiętam, jak zwłaszcza z moim synem szliśmy, bo, bo on, on bardziej tak mocno refleksyjny, może nie bardziej, ale mocno refleksyjny zawsze był i zawsze go tam wszystko interesowało i wszystko go tam zajmowało, co widział po drodze. I jak czasami szliśmy do sklepu, a tam było takie no piętnaście minut drogi na zakupy, to ja tak chciałam, wiecie, żebyśmy tutaj szybko po prostu przeszli, poszli, kupili, wrócili, załatwili sprawy. No a tutaj były co dwa kroczki, tutaj podglądał życie mrówek, tutaj znowu jakiś tam listek go zainteresował, tutaj coś tam jeszcze.
I chłonął ten świat, ale też właśnie skupiał się na takich szczegółach, na takich drobiazgach. I widzę, że ja w tej chwili na przykład jak idziemy gdzieś na spacer, a zwłaszcza właśnie tam, gdzie jest pięknie, gdzie jest zielono, to ja lubię tak się skupić na, na szczegółach, gdzieś tam na jakąś gałązeczkę sobie podpatrzę, gdzieś tam jakiegoś ptaka, który gdzieś tam z drugim ptakiem sobie rozmawia, ćwierka i, i, i tutaj nawiązuje kontakty, więc też lubię się przyglądać temu takiemu światu. Więc myślę, że fajnie, nie tylko w ten Dzień Dziecka, ale też w inne dni troszeczkę tego dziecka takiego w sobie pielęgnować, bo to też myślę, że będzie sprzyjało temu, że życie, świat, inni ludzie będą nas interesowali. Nie za bardzo i nie w taki zły sposób, ale właśnie będziemy chcieli ten świat poznawać, będziemy aktywni, tak mi się wydaje przynajmniej. No i też jakby będziemy skupiali się na tym, co w świecie jest takiego nowego i, i pięknego. I tego wszystkiego pięknego Wam życzę na cały kolejny nadchodzący tydzień. Właściwie ten tydzień już już trwa, ale ja nagrywam w, w niedzielę, a spotykamy się już w przyszłą niedzielę na filmiku tematycznym, chyba że, ale to już <laughs> zobaczymy, co z tego wyniknie. W każdym razie trzymajcie się ciepło. Bardzo dziękuję Wam za to, że jesteście. Bardzo dziękuję Wam za komentarze, łapki i wszystkie te inne rzeczy, o których ja rzadko mówię, o które rzadko proszę, a które sprzyjają jednak życiu twórcy na YouTubie. Także dziękuję za to, proszę również i do zobaczenia.